Cześć, witajcie, z tej strony MaxiFilips. A w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, ostatni odcinek przesiewu. Dokończam drugie pole, dlatego że już odcinków ze siewu nie będzie. Tylko mam jeden procent właśnie. I pytanie, czy to będzie mi siało? Nie będzie siało. Hmm. Spróbujmy pojechać na takim modzie. Tylko nie wiem, jak to się tak włącza. Myślę, że tego nie będziemy mogli zrobić. A więc ja już wracam. Yy, MaxiFilips, a dlaczego ostatni odcinek to będzie? Dlatego, że naprawdę tu się napracował za to, a więc wielkie brawa. A resztę pól załatwiłem taki gościu. Ja mu tam pozałatwiałem nawozy. No bo stałem w kolejce, to już jemu załatwiłem te nawozy, a ja sobie po prostu za to on mi powiedział, że mi zasieje. Bardzo dobry człowiek, powiem wam. I mi mam nadzieję, że posieje. Ja mu już tu powiedziałem niektóre sprawy. Zobaczcie, tu już rzepaku trochę zeszło, trochę nie, trochę się tak, nie wiem czemu to tak. No dużo tego pola mamy razem, no ale yy, poczekajcie, tak. Rzodkiewkę można nawet sadzić tym lucerny. No panie! I co żeś pan zrobił? Może ja zacznę tak trąbić ten. Yy, tak. Lecimy, lecimy, lecimy. Idziemy, odwieziemy siewnik na halę. Dlatego, że na razie on nam nie będzie potrzebny, a tylko będzie nam przeszkadzał. A więc na ra- albo wezmę go w sumie. Wezmę, żeby Żuch. No. Brykniemy się jeszcze po... Po co? Brykniemy się jeszcze po... Nawóz. Yy, nie nawóz, bo nawóz dopiero będzie tam później. Brykniemy się po prasę. A później co będziemy robić? Później będziemy... Nie wiem, co robić. Coś na pewno może porządki na tej gospodarstwie, na tym gospodarstwie, bo to już robię te porządki, robię albo ten obornik zwieźć na gospodarkę, no nie wiem, zobaczymy, jak tam nam pójdzie z pracami innymi. Ładowareczka stoi nam pięknie. No. Poznaniak jest do, na, sprze- na sprzedaż. Pierwszy wjazd oto tym, tą maszyną <clears throat> na gospodarstwo, lecz nie wiem, gdzie ten siewnik postawić. Prawdopodobnie go tu postawię. Trzeba wziąć moją trzydziestkę. Ale to fajnie widać, nie? Przez to. Uj, uj. Nie ma co jechać szybko, nam się nigdzie nie spieszy. Ty, a gdzie? Aha, dobra, jeszcze po sześćdziesiątkę trzeba jechać. Starą. <clears throat> Będziemy robić remont tej trzydziestki. Ale to już samo, samemu. Tego się obawiałem. A nie, dobra, wyszło spokojnie wszystko. Te maszyny na razie sobie wieziemy tutaj pod wiatę. Proszę Państwa. Na razie tu sobie tak postawimy. O tu.
Tą beczkę trzeba będzie chyba też sprzedać. Nie planuję użytku niej. Tam mamy nawozy, no to ale to jeszcze stare. Będziemy mieć nowe nawozy, ale tamte właśnie to jest tak, że maksymalnie na jedno zamówienie można mieć dwadzieścia worków. A więc no to jest taki już minus, nie? Ale da się to zrobić. Ogarniemy to, bo zamówiłem te dwadzieścia worków. Poustawiam sobie w garażu, bo nigdy to nie za dużo. A później może się zdarzyć, że to po prostu już się nie da kupić. Bo może się tak zdarzyć. Na razie sobie to tu tak ładnie ustawię. Sobie wyłączę mod na super siłkę. Albo poczekajcie, jeszcze żeby tak ułatwić sobie sprawkę. O, żeby już wszystko było elegancko. Oj. Tak. Czy tym trochę tak wyjedziemy. O. Tu staniemy sobie tą przetrząsarką, która jest do góry nogami, którą kiedyś tam będziemy sprzedawać. Uuu. Nie wiem, czemu ona jest ogólnie na, do góry nogami, lecz ją tak postawimy. No wiem, że ta super siła, no to jest ułatwienie do gry nierealne, no ale czasem to trzeba, dlatego że w realnej gospodarce czasem na przykład da się inaczej na przykład worki przestawić, nie? Jakieś typu Big Bag albo coś, a tutaj nie. A więc no tak pomyślałem, że możemy sobie pomóc super siłą. Tu będziemy mieć tak jakby taki pusty na razie, ale to się zapełni, dlatego że no zobaczymy, no na razie wywiozłem te rzeczy wszystkie tam. Lecz na pewno to sobie jakoś ładniej to już poustawiam w następnym odcinku, czy tam kiedyś.
No na razie niech sobie to tu stoi elegancko, no bo to wiecie, że to już są takie maszynki pod taką zabawę, można powiedzieć, a nie już taką pracę, jaką my mamy. Trzydziestkę postawimy sobie tutaj, lecz do tyłu jeszcze mam nadzieję, że włożę coś, coś tam. A już nie będę przestawiał. No, a więc, no nie jest pod, no jest pod dachem. No, tu jeszcze coś na pewno wrzucimy. Myślę, że ten kultywator i glebogryzałkę, no i się zobaczy. Przyczepa Pottingerka, trzeba odpalić sobie dużego ciągnika. A ten może być. Jeszcze trzeba przywozić te wszystkie. No jest roboty, powiem wam, no dużo. Czasu nie. Przyczepę Pottingerka sprzedajemy. Na razie ją postawię na plac, lecz słyszałem, że będą jakieś tam targi. No niestety na tym roku na targi nie pojedziemy, dlatego że no nie ma czasu, lecz może za rok się uda gdzieś na te targi podążyć. Tak naprawdę targi są, nie wiem kiedy w sumie, ale to mi tam jakoś nie zależy, dlatego że no mamy dobry sprzęt, a na miejscu mamy sklep z maszynami rolniczymi, tu o wiele na pewno jest taniej. Dobra. I tak, tu co mamy w tym garażu teraz? Trzeba zobaczyć. Tu mamy tą przyczepę, ta przyczepa nie wiem, na razie ją wyjadę. No nie wiem, czy te... No tamte kultywatory jeszcze może zostaną, ale no tak jak ta przyczepa, no to w porównaniu do tego pola na przykład, co wypożyczyliśmy, no to ona tak naprawdę nic nie robi. No ale na razie zostanie. Najwyżej się ją później gdzieś tam obrobi. Dobra. Teraz sobie znowu użyjemy super siły. To jest taki. Odejdź kultywatorze, jak powiedziałem. Tu zawsze będziemy używać super siły do wyciągania tego. A chcę, żeby to tak w miarę wszystko było pod dachem.
Żeby to było takie w miarę zadbane. Bo widzicie, że to są tak naprawdę nówki maszynki niektóre, a więc <clears throat> wolę, żeby nie były na deszczu czy coś, bo już się farba może zepsuć. Wiem, że to nie jest realne, no po prostu udajmy, że można w tym filmie i udajmy, że w tym filmie to będzie realne. O, bo tu jadę, jak widzicie, o, na kółkach. No, na pewno jeszcze parę rzeczy tu wkładamy więcej. Na razie powyciągałem wszystko, żeby tu w miarę sobie tak to poukładać bardziej, żeby mi się to wszystko tak ładnie zmieściło. Yy, tak, co jeszcze wam mam powiedzieć? No nic tak naprawdę już. Powiedziałem wszystko to, co wiedziałem. Ten kombajn nie wiem, czy też go nie sprzedam, lecz ja go tam koło drogi nie postawię. Tylko że on jest zbyt cenny. Wystawię mo- może gdzieś go na jakąś stronę, albo po prostu sprzedam tej hurtowni, bo właśnie oni tam kupują też czasem te rzeczy, a później właśnie zawożą na targi swoje, na swoje targi, na ich targi, to ja lubię jeździć, ale nie wiem, kiedy dopiero będą. No tak. Mm. Jeszcze kawałek muszę ją tą przyczepę dociągnąć. Tak, tym kombajnem, no dobra, ten film już by kończył się. A więc dzięki za oglądanie, ja tu jeszcze uporządkuję i na razie, cześć!